W tym malowniczym zakątku Alp francuskich na wysokości tysiąca ośmiuset metrów ponad poziom morza, na hali należącej do wioski La Salette, gdzie pogoda, jak widać, jeszcze w marcu bywa dość kapryśna, Najświętsza Maryja Panna ukazała się dwojgu pastuszkom, niespełna piętnastoletniej Melanii Calvat-Mathieu i jedenastoletniemu Maksyminowi Giraud. Była sobota dziewiętnastego września tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku. Słoneczny, ciepły dzień u schyłku lata. Dzieci wyszły z małym stadem krów, kozą Maksymina i jego psem Lulu, na zbocze góry Gargas, odsłoniętej od południa górą Mont Plenier. Po skromnym posiłku i krótkiej drzemce przebudzone dzieci wybiegły na pobliski pagórek, aby upewnić się, czy krowy pasą się bezpiecznie. Po chwili, schodząc z pagórka, zobaczyły w wąwozie kulę światła o blasku jaśniejszym od słońca. Przerażone zatrzymały się. Przed ich oczami z tej kuli wyłoniła się postać siedzącej kobiety, z łokciami opartymi na kolanach i twarzą ukrytą w dłoniach. Po chwili kobieta wstaje. Dzieci wpatrują się z lękiem, zauroczone jej wyglądem. Nazywają ją później piękną panią. Cała w blasku światła pochodzącego od wielkiego krzyża zawieszonego na jej piersiach. Na głowie również jaśniejący diadem, ubrana w wieśniaczy strój, ramiona obciążone wielkim złotym łańcuchem. Obok niego wieniec z kolorowych róż, przy krzyżu młot i obcęgi. Z jej oczu wypływają łzy, niczym perły niknące, zanim dotkną ziemi. Rozpoczyna się audiencja Królowej Nieba dla dwojga pastuszków. Zbliżcie się, moje dzieci, nie bójcie się. Przyszłam wam ogłosić wielką nowinę. Dzieci opuszcza strach, ufnie przekraczają potok, stają naprzeciw pięknej pani tak blisko, że nikt nie byłby w stanie przejść swobodnie między nimi. Wsłuchują się w słowa, które ona wypowiada.
Jeżeli mój lud nie zechce się poddać, będę zmuszona puścić ramię mojego syna. Jest ono tak mocne i tak ciężkie, że nie zdołam go dłużej podtrzymywać. Od jak dawna już cierpię za was, chcąc, by mój syn was nie opuścił. Jestem zmuszona nieustannie go o to prosić, a wy sobie nic z tego nie robicie. Choćbyście nie wiem jak się modlili i nie wiem co czynili, nigdy nie zdołacie wynagrodzić trudu, którego się dla was podjęłam. To tylko fragment orędzia, które przekazuje Matka Najświętsza dwojgu pastuszkom. Z całością orędzia można zapoznać się na stronach internetowych Zgromadzenia Ojców Saletynów. W miejscu objawienia wytrysnęło dotychczas wyschnięte źródło. Płynie ono od dnia objawienia bez przerwy aż do dzisiaj i pielgrzymi z pobożnością nabierają z niego wody. Melania, a później Maksymin z nawróconym ojcem ustawili krzyże w miejscu objawienia. Wiosną następnego roku po objawieniach pielgrzymi ustawili czternaście tradycyjnych stacji drogi krzyżowej, wytyczając tym samym drogę, którą przeszła piękna pani po rozmowie z dziećmi. Droga ta istnieje do dzisiaj. Na jej końcu postawiono figurę Maryi wznoszącej się do nieba. W pierwszą rocznicę objawień do La Salette przybyło co najmniej trzydzieści tysięcy pielgrzymów. W miejscu objawienia ustawiono figury z brązu przedstawiające Matkę Bożą i pastuszków. dziewiętnastego września tysiąc osiemset pięćdziesiątego pierwszego roku biskup diecezji Grenoble wydał oficjalne orzeczenie. Oto jego istotna część.
Sądzimy, że zjawienie się Najświętszej Maryi Panny dwojgu pastuszkom dnia dziewiętnastego września tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku na jednej z gór należących do łańcucha Alp, położonej w parafii La Salette w dekanacie Corps, posiada w sobie wszystkie cechy prawdziwości i że wierni mają uzasadnione podstawy uznać je za niewątpliwe i pewne. Budowę świątyni rozpoczęto dwudziestego piątego maja tysiąc osiemset pięćdziesiątego drugiego roku, a zakończono w tysiąc osiemset sześćdziesiątym piątym roku. Bazylikę wybudowano w stylu neoromańskim i neobizantyjskim. Długość kościoła wynosi czterdzieści cztery i pół metra, szerokość piętnaście metrów. Wysokość nawy głównej osiemnaście i pół metra. Bazylika posiada osiemset miejsc siedzących.
Figura w głównym ołtarzu datowana jest na rok tysiąc osiemset siedemdziesiąty dziewiąty. Sanktuarium otrzymało wówczas tytuł Bazyliki Mniejszej. Figura została ukoronowana w tym samym roku. Aby upamiętnić to wydarzenie, ofiarowano wtedy także organy. W apsydzie prezbiterium widzimy potężny fresk Chrystusa Pantokratora. Autorem malowidła z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku jest współczesny artysta francuski o pseudonimie Arkabas. Przedstawia ono Chrystusa w chwale. W oczy rzuca się asymetria twarzy. Lewa strona wyraża miłosierdzie, prawa strona przedstawia sprawiedliwość. Krzyż widoczny na policzku oznacza mękę pańską. Kolor złoty objawia zmartwychwstanie, czerwony dar życia, brąz człowieczeństwo Chrystusa. Aureola nad jego głową jest znakiem przymierza. Oczy Chrystusa patrzą na nas niezależnie od zajmowanego przez nas miejsca w bazylice. W bocznym ołtarzu prawej nawy świątyni znajduje się fragment skały. Jest to pozostałość po kamieniu, na którym siedziała Matka Najświętsza i płakała. Serce Maksymina i jego przyjaciela, fundatora figur na miejscu zjawienia i organów, znaleźć można w prezbiterium za organami po lewej stronie. Zaś po prawej stronie bazyliki znajduje się serce biskupa Grenoble, który w imieniu Kościoła zatwierdził prawdziwość objawień w La Salette oraz założył zgromadzenie księży saletynów.
Bazylika jest ozdobiona pięknymi witrażami. Nad prezbiterium w centrum i po obu stronach widzimy trzy medaliony przedstawiające trzy fazy objawienia. Na szczycie nawy głównej dwunastu apostołów, zaś w środkowej części nawy głównej tajemnicę Różańca Świętego. Trudno sobie nawet dzisiaj wyobrazić wpływ objawień, które najpierw ogarnęły okolice, a później przeniknęły daleko poza granice Francji. Pisarze i artyści, filozofowie i teolodzy, pasterze i święci otrzymują tutaj łaski nawrócenia oraz czerpią z orędzia natchnienie i siłę duchową. Wszędzie znak ten przynosi odnowę religijną, także i dzisiaj. Wielu znalazło w orędziu z La Salette drogę do nawrócenia i pogłębienia wiary. Słowa i łzy Maryi brzmią także dzisiaj jak ultimatum Bożego Miłosierdzia, jak mawiał kardynał Hlond. Słuchajmy więc słów Maryi z La Salette, a w naszych sercach zróbmy miejsce na łzy nawrócenia i miłości.
Dziękuję za oglądnięcie mojego filmu. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTubie, do pozostawienia komentarzy i lajków. A jeżeli uważasz, że moja praca na to zasługuje, to możesz postawić mi wirtualną kawę. Link na dole w opisie filmu.